Jest szansa, jest szansa, jest duża siła wody. Jest szansa. Wszystkie agregaty puścili chłopaki. Doczekali się na wodę. Nie było wody, bo był daleki dostęp do wody. No, jest duża siła, jest szansa. Jest duża siła, duża moc, aż węże pękają, także naprawdę jest duże ciśnienie. Uwierzcie mi. No trochę przykra niespodzianka, któryś z węży niestety przejechany przez samochód, bo widać ślady, że był przejechany przez samochód i pękł. No nic, za mocno jest zajęte poddasze. Jest za mała siła po prostu wody. Za mała siła, za mała ilość. Poddasze może być nie do uratowania. Pan właściciel jest smutny. Coś niesamowitego, proszę Państwa.